Co pozakrywaliśmy się i zabezpieczyliśmy wszystkie łódki. No i udało się, ale tam widzę ta żaglówka. Nie wiem, chyba wy tego nie będziecie widzieć, ale no mają problemy, kurczę. Akurat na wodzie dość mocny szkwał jest teraz. No kurczę, mają tam zabawę.
No ale widać po wodzie, jakie prądy idą.
No, jest ostro.
<laughs>
<laughs> Opowiadaj.
Nie.
No, co się stało?
Arek kazał mi sprawdzić, czy jest prąd w gniazdku i w momencie, kiedy wkładałam wtyczkę, dobrze, że wzięłam stary telefon, to <laughs> walnął drugi piorun i znowu się u nas zrobiło jasno.